Witajcie dziś po raz setny. Temat ten sam, współuzależnienie. Dziś jestem po takiej szczególnej rozmowie. No, bo on pije, bo on mi opowiada, bo on powiedział, że on pije tak już od lat i nigdy nie został alkoholikiem, już nie zostanie, bo on mi powiedział, że on inwestuje, bo on mi powiedział, że zarabia, bo on mi powiedział, że on nigdy nie będzie alkoholikiem, bo tak pije od lat i nie jest alkoholikiem i sam się zamyka i co ja mam zrobić, jak ja mam mu pomóc, a potem znowu ktoś tam słyszę, on był na terapii i wyszedł i jemu terapia nie pomaga, bo znowu pije. Ja pierdzielę, chcę zacząć od tego, że to, co on powiedział, jest tak samo to posiada taką samą wartość jak kupa kota tam na trawniku albo królika, nie? To nic nie jest, co on powiedział, bo zasada jest taka, że od jednej reguły odstępstwa nie ma alkoholikowi, nigdy nie można wierzyć w to, co on mówi, absolutnie, wcale, w ogóle nigdy, nie? Bo on był na terapii, bo on był na mityngi, chodził, ale przestał i znowu pije, albo chodzi na mityngi i jemu nie pomagają, bo pije. No ja chcę wam powiedzieć taką sytuację, że osobiście chodziłem na siłownię, nie chodzę, bo nie mam czasu, ale nie o mnie tu mowa. I był taki młody człowiek, gdzieś tam w okolicy 30 lat, taki gruby. I myślę, że obrączkę miał, samochodem przyjeżdżał rodzinnym. Widać, że ma żonę, rodzinę. Myślę, że żona mu kazała przyjść dla zdrowia i wyglądu, zadbać o siebie. Kazała mu pójść na siłownię. No to on poszedł na tą siłownię, siadał na desce takiej do wyciskania, opierdalał 6 snickersów i szedł do domu. I wracał do domu i mówi, no chodzę na tą siłownię, ale mi nie pomaga, nie? Mi nie pomaga. Mm-mm. No właśnie, no to jest tak, tak można by powiedzieć z każdą jedną sytuacją. Jeżeli nie chcesz się przyłożyć do języka angielskiego, to samo chodzenie na lekcje nic ci nie da. Trzeba się po prostu uczyć. Bez szczerej chęci zaprzestania picia nic się nie zmieni. Jeżeli nie ma twój książę na białym koniu, twój królewicz, twój bubuś szczerej chęci zaprzestania picia, to twoje skamlenie, proszenie, błaganie. Ale co ja mam zrobić? I w kółko to samo pytanie. Gadaliśmy ostatnio parę razy i za każdym razem. I co ja mam zrobić? No ale, bo on już nie pił parę razy i teraz, a teraz wziął wczoraj, wyciągnął 0,7 łyskacza i zamknął się i pił sam i wypił. I co ja mam mu teraz zrobić? Jak ja mam się zachować, jak on wyciąga alkohol? Co ja mam zrobić? I za każdym razem to samo pytanie.
Ja ci nie powiem, co ty konkretnie masz zrobić. Ja wiem, co ja bym zrobił, nie? Ja nikogo nie namawiam do rozpadu związków, ale dla mnie sprawa jest bardzo krótka. Jeżeli trwam w związku takim, że moja kobieta mnie obrzydza, jest wredna, obleśna, jest paskudna, odchodzę. I widzę, że nie mam na nią wpływu, bo nałóg jest mocniejszy. Czy ważniejszy? Nie wiem, tu mam wątpliwości. Nałóg chyba nie jest ważniejszy, ale jest silniejszy. Nie masz w tym żadnej szansy porównywania się i żadnej szansy na wpływ jakikolwiek na jego decyzję, nie? Więc sprawa jest bardzo prosta. Jeżeli jestem w grupie osób, którzy zachowują się skandalicznie, to ja nie czekam, aż ci ludzie się zmienią. A dlaczego? Przecież ja im mówię, że oni źle postępują. Dlaczego oni się nie zmieniają? No bo się kurwa nie zmieniają. I twój stary też się nie zmieni. I nic się nie zmieni. I możesz tylko ty zrobić dla siebie i dla swoich dzieci. Dla niego co możesz mu powiedzieć? No przecież on doskonale, mówiłaś mu 1000 razy o terapii, o spotkaniach, o meetingach. Nie, on nie jest alkoholikiem, on nie ma problemu, to ty jesteś pojebana, to ty się przypierdalasz, on sobie wypije piwko, jak każdy, a tobie odpierdala. W kółko, pytanie, albo to akceptujesz i w tej chwili idziesz pana przeprosić, że śmiałaś się czepiać jego picia i masz ładnie żyć i pili długo i szczęśliwie, i się odpierdolić od niego raz na zawsze i ładnie przynieść mu jeszcze śledzika pokrojonego jak pije i to natychmiast, albo coś z tym zrobisz. Bo twoje gadanie po sąsiadkach, wydzwanianie, pisanie na grupach, co ja mam zrobić, co ja mam zrobić, co ja mam zrobić. Ja mówiłem, to jest takie bolesne, może niedokładnie nawet to zacytuję, ale tylko idiotka stara się zmienić swojego alkoholika. Średnio mądra kobieta próbuje go czegoś nauczyć. Tylko bardzo mądra kobieta robi coś wręcz niemożliwego. Zostawia tępego chuja w spokoju. Ja sam jestem alkoholikiem. Sam jestem tym tępym chujem. Byłem. I nic na mnie tak dobrze nie wpłynęło, jak to, kiedy dostałem kopa w dupę od mojej żony. Bo dopóki ona była, dopóki ona chodziła, dopóki było wysprzątane, dopóki mogłem ją przekonywać, dopóki mogłem tłumaczyć, dopóki mogłem jej wyjaśniać, przekonywać, to w ten sam sposób wyjaśniałem, przekonywałem sam siebie. To ja nieszczęsny sam wierzyłem w to, co ja jej pierdolę od rzeczy farmazony. Ja sam z serca głęboko bardzo wierzyłem w to, co jej gadam i sam siebie przekonałem i sam siebie przed sobą usprawiedliwiłem w tym piciu. Dopóki nie kopnęła mnie w dupę ostatnia osoba na tej ziemi, na której mi zależało, dzieci już dawno się podwracały, rodzina, matki, córki, nie, tam haha, no cześć, pa, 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 to tak było, ale ich po prostu nie było. Przyjaciele, znajomi, wszyscy podchodzili. Ja ich miałem za chujów, że ja ich najbardziej potrzebowałem, a oni mnie zostawili samego w takiej trudnej sytuacji, bo wszyscy byli winni, wszyscy, cały świat był mojemu piciu winny, tylko ja najebany, czasem zeszczany, ale niewinny byłem, nie?
I dopóki przekonywałem, miałem kogo przekonywać, tą żonę moją, dopóty przekonywałem sam siebie. Kiedy żona wreszcie sprzedała mi kopa w dupę, o, to się przebudziłem, chyba przegiąłem, no bo ona zawsze miała do mnie cierpliwość, zawsze ona była przy mnie i teraz już jej nie ma. Jest cisza, ciemność, ból, samotność, odrzucenie. Kurwa, może przegiąłem faktycznie, nie? Bo tak, zawały serca, sranie czarną oliwą po kilkadziesiąt razy dziennie, zapalenie trzustki, marskość wątroby, to nic, nie, ja nie jestem taki, jestem inny, jestem lepszy, bo ja powiedziałem, ja obiecałem, ja przyrzekałem. Aż nadchodzi czas słuchania, a potem coś pęka. I tak pękło w mojej żonie i skończyło się słuchanie, skończyło się rozmawianie, zaczęło się milczenie. A kiedy zaczęło się milczenie, to już nie było powrotu. Nie było powrotu. Jesteśmy razem, jesteśmy małżeństwem, kochamy się chyba jak wariaty, przynajmniej ja, nie? Jestem trzeźwy od 7 lat, buduję się, rodzice, buduję się, buduję relacje z bliskimi. Dzieci znowu dorosłe już całkiem mówią do mnie, tato, ba, usłyszałem od syna mojego dorosłego miłe rzeczy, że no kocham cię, tato, nie? No kuźwa, wiecie, to jest rewelacja, ale trzeba chcieć, trzeba chcieć, wszystko można, trzeba chcieć. Natomiast zapamiętaj, jak on nie chce, to choćby skały srały, choćby nie wiem co, szkoda twojego czasu. Co masz zrobić? Postaraj się odkochać. Zastanów się nad tą miłością. Na szybko, był koń i pies. Pies tak bardzo kochał konia, że dawał mu wszystkie swoje kości, a koń tak bardzo kochał psa, że dawał mu cały swój owies i siano. I tak się bardzo kochali, że z głodu pomarli. Ale głupia baja, nie? Ale jaka mądra. Bo miłość mądra musi być. Jeżeli dajemy drugiej osobie to, czego ta druga osoba nie potrzebuje, a wręcz jest jej to uciążliwe, to nie jest miłość. Miłość ma być mądra. Głupia miłość zabija obydwie osoby w związku. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pozdrawiam z Panem Bogiem. Pa.